Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Autoperfumeria. Dawno nie widzieliśmy się, ale jak pamiętacie, w ostatnim odcinku testowaliśmy zapachy od znanego producenta marki Rituals. Marka związana raczej z zapachami i aromatami do domu, ale również ma w swojej ofercie gamę zapachów samochodowych. Powiem Wam szczerze, po ostatnim filmie, po testowaniu kompletu zapachów, o ile pamiętacie, w białym Passacie, zapach bardzo spodobał mi się. Miał tylko jedną wadę, jak dla mnie oczywiście, był z nutami bardziej kobiecymi. I wiecie co, nie dawało mi to spokoju. Postanowiłem poszukać czegoś bardziej męskiego, ale również od marki Rituals. Przeszedłem się do sklepu i znalazłem gamę zapachów o pięknej nazwie Arabian Amber Musk. Brzmi męsko, opakowanie również takie szare, pasujące do naszej czarnej bestii, a więc nie przedłużajmy, wchodzimy do samochodu, przetestujemy, zobaczymy, jak to pachnie. Moi drodzy, zatem jesteśmy w samochodzie, mamy przed sobą perfumy Rituals Arabian Amber. Rozpakujmy, zobaczmy, co tu jest. No jak domyślacie się pewnie, tak jak w poprzednim zestawie, który testowaliśmy, mamy naszą fiolkę z dezodorantem i powinien być gdzieś jeszcze, zobaczymy, czy będzie w zestawie ta obudowa, to takie drewienko. Tutaj widzę, tego nie ma, być może będzie dostępne tu. Nie, tu mamy też tylko nasz zapach w kratkę wentylacyjną. Hmm. Jak domyślam się, trzeba będzie to chyba osobno dokupić w sklepie. No ale cóż, nie mamy to nie mamy. Powąchajmy na razie, jak to pachnie. Tradycyjnie spryskujemy wszystkie elementy e, jakieś materiałowe. No powiem Wam już, pierwsze zapachy gdzieś sobie wyczuwam tutaj. Zaraz Wam o nich opowiem. Ale zanim to, przejdziemy sobie do rozpakowania naszego dyfuzorku zapachowego. Dyfuzorek mamy w takim ładnym drewienku, w ciemnym kolorze dosyć, więc myślę, że tutaj do kokpitu będzie nam się to komponowało ładnie.
Do tego mamy zawieszkę do kratek wentylacyjnych. Powiem Wam zupełnie szczerze, niespecjalnie lubię tego typu zapachy, bo zawsze jest z tym gdzieś jakiś problem. Potem nam te kratki od nawiewów luzują się, ale no słuchajcie, dla takiego pięknego dyfuzora możemy zrobić wyjątek. Potestujemy. W zestawie otrzymujemy również w środku już jeden wkład, natomiast do kompletu mamy jeszcze drugi wkład w zestawie. Więc zaraz sobie to przetestujemy, spróbujemy użyć tego pierwszego i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. A więc nie przedłużając, biorę sobie tutaj, zapinam nasze zapięcie w kratkę. Ono jest zarówno do zastosowania w pionie, jak i w poziomie. W przypadku naszych kratek w Audi będzie to w pionie, nie, w poziomie, pardon. O, mamy już to wpięte. No i co? Szarpiemy tylko za tą zawleczkę i nasz zapach już się uwalnia. Dobra, powieśmy sobie to. A, gdzieś myślę tutaj w krateczkę damy. Ok. Dobra. Ja już to czuję i pomału mogę Wam zacząć opowiadać o naszym zapachu. Słuchajcie, rzeczywiście nazwa sama w sobie nie jest jakaś zupełnie od czapy. Gdyż rzeczywiście pierwszym, czym ten zapach mi się kojarzy, to z takimi nutami zapachowymi olejków dostępnych we wszelkiej maści krajach arabskich. Jak pojedziecie czy to do Turcji, czy do Emiratów Arabskich, czy do innych jakichś krajów arabskich, wszędzie można kupić perfumy. Arabowie generalnie bardzo lubią wszelkie mocne, intensywne zapachy. Najczęściej one są tam dystrybuowane w postaci olejków. I tu właśnie wyczuwamy taki typowy arabski, mocny, męski olejek. Wyczuwamy nutki anyżu, jakieś ewentualnie przebijają się nuty cytrusowe, gdzieniegdzie jakieś nuty kawowe, nuty eukaliptusa. Jest to takie mocne, orzeźwiające. Zapach jest bardzo fajny, ładnie się komponuje z samochodem, nie jest natarczywy i nachalny. No i słuchajcie, no pokażę Wam potem na przebitkach, na jakichś zdjęciach, jak to gdzieś wygląda sam ten dyfuzor zapachowy. Jeżeli ktoś ma auto wykończone drewnianymi inkrustacjami, to generalnie myślę, że będzie się to idealnie komponowało we wnętrze. Tutaj też to nie razi we wnętrzu, więc myślę, że sobie to zostawię w kratkach. Zwłaszcza, że słuchajcie, ten zapach jest naprawdę oszałamiający. Fajne jest to, że też marka Rituals daje taką możliwość, że jak nam się tutaj te dwa wkłady skończą, możemy również w sklepie w zestawach takich po dwie sztuki dokupić sobie te olejki zapachowe. Naprawdę fajne rozwiązanie.
Nie jest może ono najtańsze, jak większość produktów w Ritualsie, ale naprawdę warte swojej ceny. Także słuchajcie, nie przedłużając, widzimy się w następnym filmie. Te zapachy z Ritualsa bardzo Wam polecam, są mega fajne. Tyle na dziś. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia.